Witajcie w kolejnym odcinku serii Przygody z Andrusiem. Nie będę włączać tego escape'a, bo to i tak mi zacznie jeszcze bardziej lagować niż zwykle. W ostatnich odcinkach, pod koniec przedostatniego i ostatniego miałem okropne lagi. I to było naprawdę, ale sorry, nic nie poradzę. No i teraz postanowiłem. Już nie jest tak źle. Poczekałem, pograłem parę sekund, zrobiłem trochę wagoników itp. Znaczy torów itp. I teraz już powinno być dobrze. No więc wywalimy tu itemki, które nam się nie przydadzą na 100%, na przykład żwir. Co by tu mi się jeszcze nie przydało? To się przyda, przyda, przyda. Chyba wszystko mi się prawie przyda. Krzemień też. O, dębowe deski, właśnie. Jak widzę, znowu mam okropne lagi. Nie wiem dlaczego. Zawsze jak zaczynam nagrywać, to się właśnie tak zaczęło robić teraz od tego czasu. No ale już postanowiłem jedną bardzo ciekawą rzecz. Tych oto dębowych desek, które na pewno wam teraz lagują okropnie, tak jak mi. Robię stół rzemieślniczy, a ja szukałem drewna. Nie wiedziałem, skąd je wziąć. Teraz już mamy cheaty na to. Moje jest wszędzie drewno, a ja go tylko nie widziałem. No i możemy sobie zrobić diamentowy kilof, żeby wykopać później obsydian. A to już jest coś. No, pięknie i mamy diamentowy kilof. Właśnie tym oto sposobem. Gdzie jest teraz mój żelazny? Jak? O tu. No, to nie będzie chyba aż tak źle, jak mi się wydawało na początku. Już tylko makabrycznie. Chciałem wam tylko powiedzieć, że tam zostawiam te itemki oto. No i będziemy musieli jakoś przeżyć te lagi. Ja nie umiem tak grać. Na serio, jak nie nagrywam, to mi działa bardzo płynnie. Nie wiem, co jest grane. Okropnie, nie wiem. Nic nie wiem, co jest grane. Ale muszę tak grać. Tylko proszę was jeszcze raz, piszcie w komentarzach, co mam zrobić. A to ogarnę. Tak na 50%. Jeszcze więcej żelaza. I tyle torów. Teraz to pozbieram, tylko oświetlę. Żeby zobaczyć, czy tu czegoś jeszcze ciekawszego nie ma. Kto wie, co tu może być. Przecież diamenty to chyba ostatnia rzecz, jaką mógłbym spotkać, tylko przepraszam. No i teraz możemy iść tak od końca. Będziemy zbierać wagoniki. No więc z powodu lagów zbyt ciekawe rzeczy nie będę robić, ani mówić o grze, więc to będzie bardziej informacyjny.
Nie wiem, kiedy wrzucę ten odcinek, ale jeśli jest wrzucony, no to mam dla was wielką informację. Ostatnio z moich osobów prywatnych. Może mnie nie być przez dość długi czas na YouTubie, ale to jeszcze nie jest pewne. No i dlatego mówię, że teraz wrzucę wam dużo filmików, żebyście mogli to oglądać przez ten czas. No już nie mam całego kilofa. No i będziecie mogli obejrzeć dużo filmików, ale przez dłuższy czas nie będą się w ogóle żadne inne pojawiać. Chciałem, żebyście to obejrzeli. Bo to bardzo ważna informacja. Gdybyście się dziwili, czemu nie wrzucam filmików, wtedy było codziennie, teraz może nie być wcale, albo prawie wcale. No to jak już mówiłem, z powodów prywatnych nie mogę za bardzo obecnie nagrywać. No ale dzięki za oglądanie. Już byłem? Tak chyba. Tak chyba na 100%. Du, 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 du. Przejście? Czemu ja go nie widziałem? Ja tu nic nie ma. Szybko to coś wstawiałem. Dobra. Szkoda pochodni. Lecimy dalej. Nawet sprintować nie mogę przez te lagi. Skakać nie mogę. No. No to już jest lepiej. Jak sprintuję, to mi tak nie laguje, no. Minecraft, co ty robisz? Minecraft nie chce się ogarnąć. Nie wiem dlaczego. Ma takiego focha na mnie. Przecież ja nic nie zrobiłem Minecraftowi. Ale Minecraft i tak ma focha. Czuję się jakbym... Nie, to woda. Myślałem, że już kiedyś byłem. Czułem taki paradoks. Więc teraz pokażę wam magiczną sztuczkę. No. No i to jest magia Minecraftu. No i znowu się ruszyłem. No i to jest okropne. Dobra, już postanowiłem chyba. Nie będę mieć innego wyboru. Tam coś jest? Nie wiem. Zresztą nieważne. Więc postanowiłem, że nie będziemy już tego zwiedzać. W tym odcinku postaramy się do końca, mimo panujących wszędzie lagów, wydostać się z tego miejsca. Wiem, że odcinek nie brzmi jakoś super hardkorowo dobrze. Muzyka w Minecrafcie mnie troluje. Informuję, że mnie troluje i nie chce się włączać. Fraps też mnie troluje. Wiecie dlaczego? Ojej, ten taki nie. Nie, nie przydadzą mi się.
Stawiamy je tu. I przed wyjściem przy drzwiach mam tam lawę i wodę, więc jest obsydian. Wykopię trochę obsydianu. Może w tym odcinku nawet, nie wiem. Tu jest właśnie magiczny skrót. Przez ten. To jest takie fajne pomieszczenie. Widzicie, idealnie podłoga jest chyba kwadratowa. Albo prostokątna. No, chyba prostokątna. No to jest prostokątne, ale nie ma tu żadnych, nie wiem, dziur itp. A na suficie są takie te, ale... Chwilę. To też jest idealnie geometryczne. Tylko tu jest dirt, ale tak to wszędzie jest idealnie geometryczne. Nie wiem, czemu oni tak wygenerowali. Ale pierwszy raz widzę coś takiego w Minecrafcie. Wcześniej mnie tak nie interesowało to myślenie, ale ciekawe. Bardzo ciekawe. No super, ale jak już mówiłem, teraz musimy jak najszybciej się stąd wydostać. O, pominąłem jedną szafkę. Może to... <gasps> Nie. O. Tak, nie kojarzę. Zrobił oczywiście po 10 stóp. Nie przez ziemię. Wszelkich warunków. Tak przynajmniej. No chodź, chodź, trzeba odciągnąć jak najdalej. Nie chcę mi tam spuchnąć. Creepek. Nie. No, zdychaj. Wreszcie! Zabiliśmy creepera! I teraz proszę, byle tam były diaksy. Nie, nasiona arbuza. Stawcie sobie te nasiona, nie chcę. Ja tu prawie zginąłem, walcząc z tym hardkorowym, przecież on był łatwy, ale mocnym creeperem, a oni mi dają takie coś. Wywalam to gówno. No, nie, ja tu ryzykowałem życie. Mieliśmy nie zmieniać planów, nic nie skręcać, prosimy, specjalnie zmieniłem cały układ wymyślony przeze mnie wcześniej odcinka, żeby wrócić prosto do bazy, zabierając tylko obsydian, a oni dali mi nasiona. Nie lubię tego Minecrafta. Że tam będzie kolejna skrzynka, a w niej, nie wiem, piórka. Coś piórka byłyby mi bardzo przydatne. Na serio, nie robię sobie teraz z was jaj. Właśnie, teraz coś odkryłem. Węgiel. To by mi się bardzo przydało. Bo mam tyle surowców, ale nie mam węgla. No, skrzynki też nie chcę. Nienawidzę skrzynek.
Skrzynki są głupie. Wiem, że mogłem zostawić, ustawić w domku, ale jak będę chciał, to sam sobie coś tam wsadzę. One są nieprzydatne. A tu mamy tyle wspaniałego, takiego wygodnego węgla. Już się gdzieś przekopałem oczywiście. Tu jest na 20 km jedna złoża. Jedne złoże węgla. Jak widzicie. No one się ciągnie przez kilometry. Nie będę przesadzać tego wszystkiego zbierać. No, już trochę przekopałem, już mam pół staka. Tu chyba stak cały. Normalnie teraz hardcore znalazłem 15, a tu chyba stak jest cały. No ale nie jest tak źle. Mamy kobla. I ogólnie. Tu są jakieś inne poziomy. Może nawet bibliotekę bym znalazł. Chociaż nie wiem. Kiedyś chyba tam jak pamiętam były biblioteki itp., ale nie wiem, czy to nie było przez moda. Byłem, wszędzie tu waliłem skrzynkę. No to chyba dobrze idę. Lazuryt, węgiel, wszystko tu jest. Mógłbym tam przeskoczyć w sumie. Raczej bym przeżył. Ale po co, skoro mogę sobie zrobić fotki? Obsidian, redstone. No, ładnie. No idziemy z naszej przygody. No i tu mamy wspaniały obsidian. Dobra. No to zbieramy tylko redstone i kopiemy obsidian. Byle pod obsidianem nie było lawy, bo to by było okropne. Ja kopię tutaj, bo nawet diaksowym, bo na to, że diaksowy się niszczy, no to jeszcze to się dość długo kopie, a jakby mi wpadł lawy, to mi się poszło. Dobra, no to i ładny diaksowy kilof. No. Diamenty! I kopiemy, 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 byle nie było lawy. No, no, no i no i prawie, prawie. Jest! Mamy pierwszy obsidian. O, nie wiem, 60 FPS-ów i znowu mnie zlagowało. Nawet podczas kopania, no mam 60 FPS-ów, też jest epicko. 40, no. Ładnie. Może Minecraft zacznie mnie się ogarniać. No znowu. Dobra, nie będzie tak źle. Już nie będę narzekać na FPS, choćby nie wiem co, choćby miałem jednego FPS-a, chociaż wtedy chyba bym narzekał. No ale i tak nie jest tak źle. Możemy sobie spokojnie kopać obsydian, nie ma tu żadnych mobów w okolicy. No i jest dobrze.
Mam już troszkę obsydianu. Widzicie, to jest diamentowy, najlepszy w grze bez modów, a on tak wolno kopie ten obsydian. Nakopię sobie trochę, żeby mieć na enchant i na portal do Netheru. I będziemy mogli iść kiedyś do Netheru, ale nie oczekujcie ode mnie, że teraz, skoro mam takie lagi w normalnych jaskiniach, że ja pójdę od razu do Netheru. Teraz będziemy budować ogólnie znowu. Przetopimy sobie surowce w domu. Może pójdę na jakieś przygody z moim pieskiem, bo po jaskiniach wolałem z nim nie chodzić, bo chyba sami rozumiecie, że tu jest lawa, jakby on wpadł. Chociaż mogę go wziąć. No ale tu nie było żadnych prawie potworów, nic no. Co to za chodzenie? Ale jak widzicie, mam już 27 level, już chyba od bardzo, bardzo, bardzo wielu odcinków nie zginąłem. No i nie jest tak źle. Jedzenie miałem pod dostatkiem, chociaż jak wrócimy do domu, będę go mieć tyle, że starczy mi do końca życia. Na portal do Netheru potrzebne jest tak. 5, 5 to jest 10. Plus jeszcze oprócz tego tych 10 bloków na tak, to już są potrzebne 4, 4, ale to będzie jedna czwórka. Tu mam 14 bloków na sam portal około. Jeszcze 2 na enchant, to tak 20 będzie chyba idealnie. Znaczy nie idealnie, ale nam jeszcze zostanie, jakby mi się coś zepsuło podczas tego. A diaksy mi i tak wystarczą. Zostanie mi jeden diamencik. Zachowę go na pamiątkę. I poczekam, aż znajdziemy drugi diamencik, to zrobimy sobie miecz. Niedługo zacznę zabijać moje krówki. No i wtedy będziemy mieć skórę. Zasadziłem sobie trochę też. Tam już chyba urosła nawet na full. Jak to się nazywało? Trzciny cukrowej. No i z niej zrobimy kartki. Kartki połączymy skórą, będziemy mieć książki. Książki zrobimy szafki z książkami i enchant. I będziemy enchantować przedmioty. Tylko 3 levele potrzebuję, ale to już łatwo nacisnąć. Skoro mam tak dużo levelu, no to nie będzie problemu żadnego. Praktycznie nie powinno być. Właśnie mógłbym mieć największy problem chyba od początku tego sezonu. Nie, ja tu save'a robię. Bym tu wpadł do lawy, no to masakra. Jeszcze jakby nie odrodziło gdzieś 1000 kropek od mapy, to było jeszcze gorzej. Kopiemy to szybko i stąd uciekamy.
Lepiej mieć zapas. Albo mogę zrobić jakąś specjalną skrytkę kiedyś obsydianu. O. I w tej skrytce będę mieć tak. Nie, tam kopię. W tej skrytce mogę zrobić taki. Dziękuję, wodo, że mnie nienawidzisz, ale ja cię też nie lubię. Jeszcze bardziej niż ty. No, widzicie, nawet woda mnie troluje, a to już jest bardzo źle. Więc bardzo mi przykro, wodo, ale no. Rozumiemy się. No to kopiemy dalej. Woda mi tu już raczej nie będzie spływać. Mam nadzieję, że lawy też nie będzie. No i kokcimy dalej. Uj, budzik pipie. Ale nie zwracajcie na to uwagi, nawet jeśli to słyszycie. Bo to po prostu oznacza, że mój budzik jest zepsuty, więc ja jeszcze pod wodą mam go kopać, jasne. Normalnie już jest wolny. Mój budzik jest... Źle chodzi o ileś tam minut, on pokazuje chyba w 18 krajach. Dobrze czas tylko w Polsce pokazuje. Źle chodzi o 8 minut źle. A ja go nie umiem ustawić. No więc w tym jest cały problem. No to patrzcie, jakie mamy ładne itemki, poprzyglądajcie się. Dużo czerwonego proszku, dużo lazurytu, 3 diamenty, diament i diaksowy kilo, wagoniki chyba 4. Tutaj mam mało strzał, żelazo pełno torów, jeszcze napędzane zrobimy, będziemy mogli robić kolejki. Bardzo dobrze nam poszło. No i idziemy dalej. Jak widzicie, to nie jest żadne wyrafinowane. No i teraz doszłem do wniosku, że tutaj chyba nie byłoby za bezpiecznie, jakby mi tu jakiś mob miał przyjść. No. To wie, co tam się kryje w głębi. To mogą być, nie wiem, endermany, creepery, wszystko. Jakby mi to weszło do domku. Do domku. Jakby poszło tam i później dalej, to by była makabra. Jakby mi to tak weszło. Więc może tutaj zrobimy tak, a tutaj zrobimy tak. Będzie jeden blok, będę widzieć wszystko, jakby mi tu nawet coś szło. No a one mi nie przejdą. Tutaj jest dobrze żwir. Tutaj nie przejdą. No i tutaj nic nie ma, więc też nie przejdą. No i wreszcie, po tylu odcinkach i po wreszcie lagi mi się naprawiły, możemy wchodzić do góry, do domku. No tam jest tak ciemno, nie wiem. Pewnie jest daleko, dlatego pokazuję, że jest tak ciemno. Znowu jakieś dziwne pipie. Uff, to już wspinamy się. Uff, jesteśmy. No arbuz nas zamurował.
Dobra, jestem. Sprawdzałem, która jest godzina. No i doszłem do wniosku. Ten głupi arbuz nam wszystko zepsuł. Bo chcę też zobaczyć, ile ja nagrywam. O, mamy bardzo dużo arbuzów. Mieczyk będę musiał chyba sobie nowy zrobić. No jest pięknie. O, ile zboża. Dynię sobie zbierzemy. No długo nas nie było dosyć. Jak na minecraftowy czas. No ale zboża mamy chyba wszędzie prawie. No, prawie wszędzie dorosło. To dobrze. Ale teraz nie możemy tego zbierać. Teraz idziemy do góry. Jest noc? Tak, pora się przespać. To powinien osiągnięcie diament. No już od paru odcinków oni teraz się kapi. Witaj piesku, Mister Gaduła. Lata cię nie widziałem. Co my tu mamy? Golden. Jeden piec. No, na serio, wiecie, no. Ja tak za bardzo to ja nie kopię. No i mamy mało właśnie różnych rzeczy. W sumie widzę jak przez mgłę. Nie wiem, czy tak zawsze było. O. Możemy właśnie pozbierać sobie tutaj te oto surowce. Czyli trzcinę cukrową. I będzie fajnie. No bardzo lekko schodzi. I w tym problem, żeby jej całej nie zerwać. Wtedy będzie wolniej rosnąć. No właśnie. <laughs> Mówię, żeby tego nie robić i to właśnie zrobiłem. Mam tylko 10 trzciny cukrowej, więc posadzimy i zostawię sobie 3 na książkę. No i 3 zostawiamy na książkę. No i pięknie. I jedzie nam hardkorowo na razie. Z przepalania chyba zdobędę ten 23 level. Tylko właśnie... Dobra, dużo tak nie daje, ale... Może odłożymy takie no wagoniki tu chyba wrzucę, co tam, to też są surowce. To też, no. Tutaj to wyjątkowo wrzucę obsidian, lazuryt i redstone, czyli czerwony proszek wrzucimy tutaj, nici, gold, czyli złoto, wszystko to wrzucamy. Diamentowy kilo, prawie go wrzuciłem. Trochę patyków, trochę patyków, kości, diamenty. To mi się przyda do przepalenia, to tam miało być.
Krzemień. I mam jakieś piórka? Dwa piórka. Wiecie, co ja chciałem zrobić, prawda? No właśnie. Chciałem... Nie tutaj. Chciałem zrobić sobie więcej strzał, żeby być super snajperem, ale nie mamy piórek teraz, no. Więc będę musiał odszukać te krowy. Znaczy, kury, nie krowy. Krowy już mam. No, mamy trochę. Trochę mamy, ale tak mało dość. Tu wrzucimy trochę, żeby nie było, że tyle mam tego wszystkiego. Tu nam się już też wszystko niszczy. Chlebków trochę mamy. No, jak mamy trochę chlebków, to tam wrzucę. Żelazo. Węgiel. O, skóra. O, i magiczna sztuczka. Teraz, gdzie jest moja piękna trzcina? I nie chcę cukru. Nie, to nie było tak. O, papier. Mamy papier. I teraz to było jakoś tak. O, mamy jedną książkę. Tu już się to przepala szybko, więc będzie dobrze. Wrzucamy do skrzynki kolejne te itemki. No i teraz potrzebujemy dwóch diamentów, obsydianu, chyba 4 bloki. I powinniśmy już móc zrobić enchant, ale nie jestem pewien. Chyba 4 bloki były. O! Pięknie, mamy stół do zaklęć. Epicko. Jest! Tak, wszędzie mgłę jakby widzę. Albo ja już nie wiem, słabo widzę, nie wiem. To wiem. Może mogę. Mam już coś z bloki. Dobra, idziemy się zająć naszymi krówkami, stęskniły się na pewno. Mam dla was bardzo dobrą informację. Niedługo wszyscy zginiecie. Widzicie, jak się cieszą? Ile krów! No nie, inwazja. Tych już nie mogę. O, mogę te. Tak średnio. Dobra. Pełno małych krówek, jeszcze więcej. Nie, dużo ich na serio. Ja wolę chlebek jeść. Ale wolę ich mięso. Dlatego nie będę jeść chlebów, tylko zrobię sobie, niedługo zrobimy rzeźnię. Będziemy potrzebować na książki, tak? No to żegnam. Do jutra. Jutro przyniosę więcej jedzenia. No, cześć. Tu drzwi nie potrzebuję. No z tym laskiem musiałbym coś zrobić, trochę ściąć, w ogóle tam już to zaczyna rosnąć.
O. Jeszcze tylko dwie te. I będziemy mogli zacząć przepalać żelazo. Będziemy mieć go naprawdę, a to naprawdę dużo. No i będziemy mogli coś z nim zrobić. Na przykład będziemy mogli zrobić golemy, ale miałem kiedyś pomysł w którymś tam odcinku, żeby właśnie zrobić jakiś zamek, tam golemy i w ogóle. No ale w końcu powiedziałem, że to będę dopiero później robić, a teraz mam inne plany. Ale żelaza mam naprawdę dużo, więc będę mógł spokojnie robić itemki z żelaza. Mogę sobie pozwolić na taki luksus. No i mamy już tu enchant, wszystko mamy. Wrzucimy go tutaj, to też. To jeszcze muszę przepalić. No, ten odcinek już ma 25 minut, ale ostatnie miały dwa być długie, a są króciutkie. No to w tym odcinku może, ale tylko może, możliwe, że pościnam trochę drzewek. To drzewo mnie wkurza, <laughs> mi cały ten zasłania, a jeśli chodzi o drewno, to jest naprawdę wielki problem, bo nie mam go zbyt dużo. W porównaniu do kobla to ja naprawdę chyba nawet nic nie mam, bo kobla to ja mam pełno stagów, a tego nic nie mam. Znaczy, chyba stag mam tylko drewna. I pół staga jeszcze jakiegoś innego rodzaju. Ale teraz mamy dużo drewna, będziemy mieć zaraz dużo sadzonek i powinno być bardzo fajnie. I ogólnie już będę kończyć ten odcinek, to mi znowu pipie, jak już mówiłem, to bez sensu. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka przygód z Minecraft, albo inaczej, jak ja na to mówiłem, Przygody z Andrusiem, o, mojego kolejnego odcinka z sezonu Przygody z Andrusiem. Jak zwykle nagrywał dla Was Android 444. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, dodawania łapek w górę, jeśli film Wam się podobał. Danie łapki w górę to naprawdę nic nie boli. Jeśli film Wam się nie podobał, znaczy jeśli Wam coś się nie podobało, to po prostu nie dawajcie od razu łapki w dół, jak niektórzy robią. Tylko napiszcie w komentarzu, co robię źle, żebym mógł to naprawić. Ale nie piszcie też coś takiego w komentarzu, na przykład ja się pytam, mówię, żebyście napisali w komentarzu, co robię źle i ktoś mi na przykład napisze, wszystko robi źle. No bo to raczej mi nie daje żadnej odpowiedzi, tylko takie coś, co mogę zmienić ewentualnie. No, lodowisko. No, bardzo ładnie nam tu idzie. Już mamy staka drewna. Drzewek będzie mniej, jabłka jakieś dobędę. O, sadzonki. One są najważniejsze, bo będę mógł zasadzić ich jeszcze więcej.
Jeszcze więcej te będę mieć. Tak. Tam z tyłu te mi nie przeszkadzają aż tak bardzo. Nowy mieczyk się przyda. W kowadle nie będę teraz takiego wysokiego tracić. I jak coś, to ja będę enchantować od razu książki, a nie miecze. No, żeby mi jak coś słabego nie wypadło, ja później nic nie będę mógł z tym zrobić. To bez sensu by było. Będę mieć teraz lepszą widoczność, ale i tak tu niedługo zasadzę cały las, więc to mi tak nic nie da. Już prawie pół godziny nagrywam, ale jeszcze nie kończę. Dobra, kończę i się z wami żegnałem, no to poza odcinkiem jeszcze tutaj, jak widzicie, pozbieram takie sadzonki, jabłka, drewno trochę pościnam. No, zasadzę może nowe sadzonki, pozbieram tam.